Uwaga! Nadlatują!
Może to wsparcie?
To nie nasi! Olympus Mons!
Jestem, sir. Może pan biec?
Tak, idź, Ethan.
Jestem, sir. Może pan biec?
Tak, idź, Ethan.
Go! Proszę mi pomóc, kapitanie.
Dalej, dalej!
Włazić! Włazić! Jeszcze dwóch jest za mną! Uwaga!
Mówi admirał Feren Cross Olympus Mons. Wzywam żołnierzy K O N Z. Poddajcie się lub natychmiast będziecie straceni.
Tocz. Nie damy się zajebać jak psy. Ani teraz, ani nigdy.
Spadajmy stąd, zanim zaatakują!
Będziemy czekać na wsparcie lotnicze.
Odmawiam! Zajmiemy teraz tę wieżę! Nunez nie żyje. Wykrwawiła się. Atakujemy tym, co mamy! Wykonać!
To pana sugestia, sierżancie?
Tak jest, sir.
Celem misji jest zrównanie z ziemią wieży paliwowej.
Ta. Musimy ruszać. Już!
Ethan, otworzysz tę windę?
Tak jest, sierżancie.
Proszę jechać na dach i osłaniać nas. Czekamy na sygnał, jak będzie pan na miejscu.
Ethan, idziesz ze mną.
Tak jest, sir.
Do zobaczenia w piekle.
Na pewno.
Idziemy na górę i szukamy wyjścia.
Kapitanie Reyes, nie ma nadziei na zwycięstwo. Pogrzebiemy waszych braci, zapolujemy na waszych synów. Śmierć nie jest hańbą.
Na pozycji!
To nasi! O tak! Jest wsparcie, kapitanie!
Retribution, kierunek zero cztery zero!
Pokaż nam, co umiesz, coach! Załatwię tego bydlaka, kapitanie!
Ostrożnie, Gator!
Jak Dawid z Goliatem, ser!
Nie dziękuj.
Co tak długo?
Radio padło. Czułam, że coś się kroi.
W samą porę.
Rzuć okiem na interfejs. C dwanaście i pojazdy zniszczone. Bez ich wsparcia będziemy musieli zaatakować wieżę z powietrza. McCallum zauważyła turbinę gazową. Zniszczymy ją i cała wieża eksploduje. Gotowy?
Dobra robota, Marines. Kosy was zmienią.
Zrozumiano. Do boju! Daj sygnału!
Przyjąłem, sierżancie Omar.
Barwy wojenne, Reyes. Robimy dym i wracamy. Kosa dwa, zbliża się wróg. Gdzie jesteś?
Jeden jeden atakują nas. Wracamy do ciebie. Lądowanie.
Potrzebujemy osłony. Podbijamy się do turbiny. Daj nam podejście.
Zrozumiano, Febra.
Uwaga! Antyszakal nam tu wbił! Silnik padł! Eskadra szakali! Trzeba oczyścić niebo, potem rozwalimy turbinę! Chyba jest czysto. Możesz otworzyć turbinę od środka. Ląduj. Kosa, rozumiem. Jesteśmy przy turbinie.
Zrozumiano, jeden jeden.
Kryj mnie.
Robi się, szefie. Teraz w lewo. To co, kończymy?
Pewnie.
Idziemy, nie stać! Cholera! Obrywam z dachu!
Zrób coś!
Uważaj na siebie!
Turbina otwarta.
Przyjęłam bliski ostrzał, korsarz. Turbina padła. Kościół, uwaga, turbina padła.
Co z Gatorem?
Cisza. Spokojnie, wszystko gra.
Oby.
Oby nie starczy. Trzeba mieć wiarę. Będzie boom!
Potwierdźmy wybuch wieży.
Pooglądajmy fajerwerki. Podpalmy wieżę i do domu.
O, w mordę.
Można uznać, że potwierdzona.
Niezła flara, kosy!
Miło, że jesteś, Gator.
Myśleliśmy, że już po tobie.
Nawzajem. Udało nam się zgubić Olympusa w chmurach.
No to znikajmy stąd, zanim nas znajdą.
Gotowe, korsarz. Daj rozkaz.
Kosy, startujemy.
Przyjęto. Wracamy.
Systemy startowe włączone. Dajemy.
Ruszam.
Moc w normie.
Retribution, startuj.
Przyjąłem. Odpalam silniki. Retribution dziewiętnaście tysięcy, przyspieszamy.
Tak jest.
trzydzieści pięć tysięcy, Mach jeden i pół.
Mamy coś na radarze.
To Olympus!
Kapitan dostał!
Wyciągaj!
Nie mogę! No dalej, dalej!
Mamy go na ogonie.
Manewry unikowe!
Ach, działaj, cholera! Działa!
Wracaj na red! Gator, grzej silnik, skaczemy!
Tak jest!
Mrozek dostał! Trafienie, trafienie! Próbuję!
Katapultujmy się!
Nie, wyląduję!
Alarm zderzeniowy, ser! Katapultujmy się! Mayday, mayday! Zestrzelono nas!
Wyrwa w kadłubie!
Retribution, odskoczyć! Wycofać się!
Wykrywam wielu wrogów! Walą w nas wszystkim!
Wycofać się z walki!
Nie! Nie zostawimy cię!
Gator, skacz! To rozkaz!
Przyjąłem, ser!
Wrócimy, Reyes! Słyszysz? Znajdziemy cię!
Powodzenia, jeden cztery jeden.
Kapitanie, pana skafander.
Nieźle oberwał. Lewe ramię urwane.
Trudna sytuacja, sir. Powietrze wciąż uchodzi. Co zrobić?
Odpuść, Ethan.
Nie mogę, sir. Jest pan dowódcą. Celem mojej misji.
Kto tak mówi?
A jestem maszyną, sir. Można mnie zastąpić.
Nie, Ethan. Jesteś moim bratem.
Gadającym robobratem?
Potwierdzam.
Tym przystojniejszym z rodzeństwa.
<laughs> No jasne. To chyba koniec zabawy, partnerze.
Chyba się boję, sir.
Ja też.
Proszę nie odchodzić, sir. Sir. Kapitanie. Kapitanie. Kapitanie.
Kapitanie, słyszy pan? Kapitanie Reyes. Wybudza się. Bardzo ładnie. Otwórz oczy. To ja, kapitan Ferran z Tygrysa.
Puls stabilny, ciśnienie w normie.
To Bryant Link, lekarz pokładowy.
Gdzie jest Ethan?
Tutaj, sir.
Jesteśmy na promie Tygrysa. Zabieram pana na Retribution.
Statek, moja załoga.
Statek jest w dobrych rękach. Proszę spojrzeć. Oto i on. Uszkodzony, ale cały.
Kto was tu ściągnął?
Porucznik Salter poprosiła admirała Rainsa o pomoc. Uznał jednak, że w tych okolicznościach to zbyt duże ryzyko.
Rains nie zgodził się na ratunek?
Taka jest wojna, Reyes. I może to kwestia mojego wyrachowania, ale nie mam zamiaru walczyć tu sama. Wzięłam pilota, obserwatorów i poleciałam na waszą ostatnią pozycję.
Jak wyliczyliście prędkość radialną?
Dzięki tarciu dynamicznemu i szczęściu. Fart. Musieliśmy rozspawać ręce Ethana. Zamarzły, kiedy pana trzymał. Chronił pana do samego końca. To wzorowa postawa.
Raczej straszna sprawa, sir.
Nie bądź taki skromny.
Pięć sekund do celu.
Dziękuję. Ocaliliście nas.
Posłuchaj, zostało nas tylko dwoje. Pięćdziesiąt procent strat to nazbyt wiele. Jest pan w domu, kapitanie.
Spisała się pani na medal.
Robię to, co do mnie należy. Muszę teraz wracać na Tygrysa. Bierzmy się do pracy.
Ostrożnie z nim.
Kapitanie, proszę, zajmę się tym sam.
Ethan, idź do Mac. Niech zrobi ci przegląd.
Co z panem, sir?
Mną się nie przejmuj.
Łatwo powiedzieć.
Salt. Podobno
Gotowy?
zawsze.
Załoga czeka, kapitanie.